W zajezdni tramwajowej na Woli po raz czwarty zainaugurowano kampanię społeczną Bądźmy razem bezpieczni. Obok dorosłych przybyło też wiele młodych osób bardzo zainteresowanych kampanią. Bo niecodziennie można zobaczyć, jak w stojący na torach samochód uderza tramwaj. Tym razem w środku były manekiny i wszystko zostało zaaranżowane. Do tego typu zdarzeń drogowych dochodzi często na skutek wymuszenia pierwszeństwa przez samochód. Dowiedziono już, że najmłodsi są bardzo skuteczni w odwodzeniu rodziców od nieprzemyślanych manewrów. Strażacy i ratownicy sprawnie zajęli się poszkodowanymi i wszyscy, wszyscy cieszyli się, że to jednak nie jest naprawdę. I o to chodziło.